Cześć, dzień dobry, buongiorno.
Hej, hej!
Witajcie na naszym kanale. My jak zwykle w trasie. A gdzie się wybieramy, Lubek?
Do Łomnicy!
Tak.
Wybieramy się na jarmark wielkanocny. Pewnie już wiecie, że mieszkamy w Jeleniej Górze, ale nie wszyscy wiedzą, że nasza okolica jest znana z Doliny Pałaców i Ogrodów. W obrębie dosłownie kilkunastu kilometrów znajduje się wiele zamków, pałaców, a także przepięknych parków. To już kolejny raz, kiedy przybywamy do Łomnicy z naszymi produktami, aby pokazać je światu. Miejsce to jest znane i uwielbiane również przez niemieckich turystów.
Słuchajcie, jest taka dzisiaj zmiana pogoda, że ja jestem w szoku. Nie wiem, gdzie przesiałam mikrofony, mniejsza o to. Byłam właśnie w aucie po, po, po kaczki, po nasze skiety kaczki, ale już nie mamy, więc dzisiaj chyba wszystko się wyprzeda, jak nie dzisiaj, to jutro. No i zobaczymy. Ogólnie energia, która tutaj panuje, jest przecudowna, super ludzie, z uśmiechem na twarzy. Ja uwielbiam takie miejsca i fajnie, że ta energia również się odbija na innych. No i co, idę do Lubka, bo mamy już godzinę czternastą. Może znajomi nas zaraz też odwiedzą. No i bardzo fajnie. Dobrze się rozpogodziło, bo zaczęło w pewnym momencie tak lać, że hej.
Twenty minutes later.
Słuchajcie, koniec świata. Proszę bardzo, tak wygląda życie w Łomnicy.
Masakra!
No, strasznie. Wszyscy trzymają swoje stanowiska. No, zobaczymy, oby przeszło. Dobrze, moi kochani, mamy dzień drugi. Oczywiście muzyka gra, humory dopisują, jest strasznie dzisiaj zimno. Jest i Lubek, nie wiem, co będzie słychać, czego nie, najwyżej głos dogramy, ale ogólnie pozytywnie. Jest słońce, nie pada, ale za to jest dzisiaj mega zimno, no widzicie. Outfit zimowy, tutaj trochę wiosna, więc tak,
Ale jest dzisiaj naprawdę mega, mega zimno.
no, ale to nic. Trochę znajomych, trochę rodziny, trochę gości, no i tak dzień mija.
Nie wiem, czy mieliście okazję być w takich miejscach, ale energia jest przeogromna. Odwiedziła nas masa znajomych, a także inni uczestnicy kiermaszu okazali się być bardzo przyjazni. Naprawdę super spędziliśmy ten weekend.
Proszę bardzo, to jest mój narzeczony. On teraz będzie czapkę zdejmował, żeby wyglądało, nie? Ogólnie, moi drodzy, jesteśmy już po, po kiermaszu, wracamy do domu. Dzisiaj totalnie przemarzliśmy. Mm, ale co, było mega pozytywnie.
Tak, tak.
Fajnie, fajnie, że w ogóle ludzie, którzy, tak, którzy nas obserwują, yy, nawet zrobili sobie z nami pamiątkowe zdjęcie, więc jeżeli oglądacie, to pozdrawiamy.
Atmosfera nas grzała.
Natalia i jej chłopak, nie pamiętam jak ma na imię, ale mniejsza o to. Jeżeli oglądacie, to będziecie wiedzieć, o kogo chodzi. Super było w ogóle, jakie to jest budujące, Jak obcy ludzie wspierają i mówią, kurczę, ale super pomysł, ekstra wzory, trzymamy za was kciuki, wspieramy lokalnych, wspieramy młodych, fajnie, że coś robicie, a nie czekacie, aż wam samo, nie wiem, z nieba spadnie.
Z nieba spadnie.
Bardzo dużo pozytywnych słów. E, Niemców e, też, e, też e, rozbawiały nasze wzory. E, Total hit to jest, są kaczki. No kaczki nam się wysprzedały małe i średnie rozmiary. Więc tak, tak.
Jeszcze trochę zostało dużych, ale, ale, ale jestem zaskoczony.
Tak, mega pozytywnie. I oczywiście, o, prawie pies nam wyskoczył. I słuchajcie, z racji tego, że w przyszłą niedzielę jest niedziela palmowa, kupiliśmy dla Olisia słodką małą palmkę. Będzie się pewnie cieszył, zaraz zobaczymy jego reakcję. Ale super, ja pamiętam, że za czasów dzieciaka też mieliśmy takie palmy i z tego, co pani mama mówiła, to wy też.
Tak, no pewnie. Le- leciało się w niedzielę palmową poświęcić palmę do kościółka.
Tak.
Także zabierzemy Olisia też, żeby mógł sobie potrzymać palmę w kościele.
Tak, dużą, dużą, małą. No fajnie, fajnie. On się będzie pewnie bawił. No, więc tak, no i <laughs> do niedzieli palmowej.
Żeby palma wytrwała do niedzieli palmowej.
Więc tylko zobaczy i później damy mu za tydzień. Taki jest plan. A jak wyjdzie, to się okaże. Dobra, moi drodzy, ostatnio zrobiłam zamówienie na Temu. To jest nasze pierwsze zamówienie. Kompletnie jeszcze nie znam tej strony, ale nie powiem, ma bardzo chwytliwy chwyt marketingowy. Po zalogowaniu kręcicie kołem i dostałam sześćset złotych rabatu na zakupy i im więcej kupowałam, tym więcej rabatu mi się naliczało, ale oczywiście nie jestem taką głupią blondynką. Zbliżają się urodziny Olisia, naszego kochanego. No imprezę robimy w rodzinnym gronie w motywie myszki Miki. Wiecie, ile tam jest takich rzeczy? Jeżeli jesteście fanami Myszka Miki, wejdźcie, zobaczcie i dajcie koniecznie znać, czy zamawialiście na tej stronie, czy jesteście zadowoleni z zakupów, bo słyszałam różne opinie, ale dzisiaj się przekonamy na własnej skórze, jak to będzie. Już zapomniałam tak naprawdę, jak to będzie wyglądało, zapomniałam, co, co kupiłam. <laughs> To się wytnie. Lubek będzie... Yy, zrobimy reakcję na żywo Lubka na moje zakupy. Lecimy. Pierwsza rzecz jest to pistolet na bańki. Oczywiście nie mamy płynu do baniek jeszcze. Ostatnio byłam w Actionie, więc widziałam tam takie...
A trzeba mieć specjalny płyn, czy mogą być yy, płyn do naczyń?
I to... To jest na baterię też? Nie gadajcie, że wszystko jest na baterię. Ekstra i nawet do zdjęć, a już mam wizję, jak, bo się ciepło zrobi yy, i chciałabym mieć taką właśnie sesję z bańkami. Ogólnie jest bardzo lekki, takie no... No wygląda jak, no wygląda jak wygląda, ale później sprawdzimy, więc damy Wam znać.
Trochę takie dziadostwo, ale zobaczymy, może będzie dobrze działać.
Mówię Ci, ja już...
Patrz, to nawet nie pasuje, ani trochę.
Ja już...
A, bo stąd się ten płyn bierze.
Psik, psik.
Możliwe, no, no. Następny to jest, <laughs> Boże, co to jest? Balon. I tu powinna być głowa myszka Miki.
To jest talon.
O, i widzicie? I tu są dwa balony.
O, super, no.
No. I fajne, bo no fajnie, bo są naprawdę duże.
Ta śmieszna mała rurka do pompowania tych balonów.
I mała rurka. Lubek będzie pakował, a ja przechodzę do... Wow. Tu jest, słuchajcie, zestaw właśnie specjalny na urodziny. Mamy tutaj w zestawie balon glue, czyli wiecie, te lepki, srebrną taką wstążeczkę, tasiemkę.
Taką gumą daje.
Tu jest przezroczysta tasiemka, takie dynksy, nie wiem jak to się nazywa. Tu mamy w środku już konfetti w kolorze żółty, czerwony, czarny. Ogólnie masz, chciałabym taką, ej, super, taką, taką girlandę zrobić. Zobaczymy, czy nam się to uda, bo chciałabym, żebyśmy sami to wszystko zrobili. Uda nam się to, czy nie? Lubek. Halo. Tylko żebyś nie przebił balona, bo Oliwier śpi. No i słuchajcie, i tutaj Happy Birthday, czarna tasiemka, napis, więc wszystko pięknie będzie wyglądało. Ja mam w ogóle wizję na tą, na tą ściankę i tutaj też jest dodatkowo chyba balon z myszką Miki, tak mi się zdaje. Więc
To jest na pewno do wiązania balonów?
patrz. Widzisz? Tu jest gwiazdka? O, gwiazdeczki. Czarne gwiazdki oraz...
Nie, nie wiem jak tego używać.
Dobra, ja też nie wiem. Mniejsza o to.
Ja bym coś chciał wylosować teraz.
Pozwolę ci.
Ja wiem co to jest. To są nasze ulubione zabawki z Oliwierem.
Tak, tak, tak.
Patrzcie na to. Tylko nie wiem jak to mogę otworzyć.
Obojętnie, możesz to rozerwać. Tak trzeba to wyparzyć. Cześć, jeszcze się nagrywa.
Patrzcie na to, to są spinery. No nie są takie dobre jak te nasze.
Wiecie co, że Oliwier naprawdę je tak uwielbia. Wszędzie je ze sobą zabieramy i to jest bardzo duży plus. Ej, ale one w środku mają takie kuleczki jeszcze. On będzie zafascynowany. Ale faktycznie nie jest, nie jest tak dobrej jakości jak, jak te nasze aktualne. Są takie dość lekkie, ale też są trzy. Proszę bardzo.
To jest wprawa.
To jest mój lubek, nie? Słuchajcie, kolejną rzeczą są takie, są takie rurki.
Widzieliśmy to u znajomych ostatnio. Wiem co to jest.
Tak, byliśmy ostatnio u znajomych, Kasi i Patryka, pozdrawiamy Was. I mają córeczkę Anielkę i e, ich córeczka ma właśnie takie ekstra rurki. I Oliwier był tak zafascynowany, że non-stop chodził z tym i się bawił. Więc stwierdziłam, że też mu... Ale to jest mega takie, no fajne.
Ogólnie to wciąga jak y, ta folia bąbelkowa.
Bąbelkowa, dokładnie, więc jeżeli...
No i dziecko też tam się tak tym bawi, nie? Tak wtedy cyk, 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 cyk.
Tak. Jeżeli jarają Wam takie, Was takie rzeczy, jak właśnie strzelanie z folii bąbelkowej, na pewno będziecie zadowoleni. Polecanko. Więc Dobra, next. To jest miseczka dla Olisia ogólnie. Też z myszkę Miki. Ogólnie myślałam, że będzie większa.
Ja już widzę, jak ona będzie skakać po całej kuchni.
No, nawet, nawet jak goście przyjdą, to się orzeszki tutaj wsypie.
Bo to nie jest takie gumowe, tylko to jest taki twardy plastik.
Boże, mniejsza o to. O, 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 pokaż to. To jest napis.
Napis?
Napis, bo Oliś będzie miał swoje krzesełko. Wiecie, tak się robi roczniakom. To jest y, napis, poczekajcie, tylko muszę się skoncentrować, żeby... Widzicie? Z jedynką. Ej, ale to jest naprawdę dobrej jakości. Ty, a to jest normalnie taki materiał, zobacz.
No takie sznurki, no.
Takie, takie sznurki.
Naturalne.
Ej, fajne. Ej, patrzcie. Bardzo fajne. Ej, z tego jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona. Widzicie? I to się daje na krzesełko i robi się piękne zdjęcia. Ej, bardzo fajne, bardzo.
Super. To się nam przyda. Trzeba było więcej takich rzeczy zamówić, bo to się nam myślę, że może przydać nie tylko dla tej okazji.
Normalnie tak jak, jak, jak handmade. Ja już wiem, co to jest. Ej, nie mogłem się powstrzymać, żeby tego nie kupić.
<laughs>
Opowiadałam, opowi- tak, opowiadałam Lubkowi o tym, że chciałabym kupić Oliwierowi taki tambury na głowę, taką obręcz, żeby przy myciu włosów nie wpadała mu woda.
Tak się to używa? Dzisiaj idę się z tym kąpać.
<laughs> Więc Lubek podzieli się z Wami, czy sprawdza się to, czy też nie.
Będę to testował.
Ale jestem ciekawa, czy on w ogóle tego nie będzie z głowy. Wygodne to jest?
Nie. Znaczy takie...
No bo to jest silikonowe.
Jak sobie to wyżej założę, to wygodne. Miałem tak za bardzo na oczy.
No bo to jest dla dzieci.
Ale tu się reguluje. Znaczy to jest teraz największe niby, ale... Jak jest mniejsze dziecko, to można to przyciągnąć bardziej.
I to jest na rzep taki. Ej, Ej, ale fajne to jest, mi się to podoba.
To nie jest na rzep, to jest na taki pstryczek. Na taki pstryczek, patrzcie. Dalej.
Fajne, no dobra.
No co to jest? Do mierzenia stopy w C C C? Będziemy w-, teraz buty sprzedawać?
To jest dla, to jest dla Oliwiera, chciałam Ci powiedzieć. Bo ja nie wiem, jaką on ma, jaki ma rozmiar nogi. I wiadomo, jeszcze nie jest czas na takie, wiecie, buty. Zresztą pewnie jak pójdziemy do sklepu, to nam zmierzą tą nogę.
<laughs> No właśnie.
Ale dobra, chciałam wiedzieć.
Ale jakbyście chcieli kupować buty w internecie, to jest świetna zabawka.
Pokaż, pokaż do ilu to jest.
Znaczy, do dwudziestu ośmiu.
To jest tylko dla dzieci. To jest dla dzieci tylko. No, o, wiesz co to jest?
Duster Refills.
No.
To są do, do kurzu jakieś, do...
No, bo mamy to. Dokładnie.
A, ja wiem, jak my mamy z tego Pronto taki, taką rączkę zieloną.
I te wkłady. Tak. Tak. I wiecie, ile to kosztowało? Chyba cztery złote.
Pewnie, pewnie też macie te rączki.
A wiecie, jak, jak w drogeriach ile to kosztuje, nie? Więc na pewno nie jest, bo to jest uniwersalne.
Ale to jest za małe.
Nie wiem, ile tam jest tych wkładów, nie pamiętam.
Fajne.
Cała paczka.
No dużo ich jest tutaj, nie? Z dziesięć albo, albo coś takiego.
Ilość, wszystkie. I to jest z folią bąbelkową. <gasps> Ja już wiem, co to jest. Ja na to też czekałam. Już pamiętam, co zamówiłam. Oż kurde. Zaraz paznokcie po połamię.
Masz nożyczki.
Weź mi to obetnij.
Słuchajcie, słuchajcie. To jest taki mini grzybyczek. Ja to otworzę. Słuchajcie.
Co to jest?
Ile tutaj jest tych zębków? Miesza o to. To są takie... To jest ogólnie, słuchajcie, czyścik do szczotki. Ja mam mega problem z tym, żeby wy-, wygrzebać te takie z kurzu i ze wszystkiego, bo mam szczotkę plastikową i tam wchodzą takie, no, zanieczyszczenia. I wszystkim próbowałam, naprawdę wszystkim.
Muszę wam coś powiedzieć. Roxana po prostu uwielbia, uwielbia takie przeróżne bibeloty, nie? <laughs> Takie kompletne bibeloty.
Mam to po swojej babci, no i co z tego?
Muszę wam to pokazać. Patrzcie na to. Ostatnio Roxana kupiła takie, takie dwa krasnale, które się wiesza na przykład na doniczkach. No nie powiem, śmieszne to jest.
No, pięknie to wygląda.
Ale wiecie, o co chodzi, o te bibeloty właśnie.
No i co z tego? Ja lubię takie rzeczy, tylko w temacie.
Co jest jeszcze w tej torbie? Uwaga.
Pewnie balon kolejny jakiś.
Tak?
Ja, ja tyle tych balonów zamówiłam, bo ja nie wiedziałam, jak, jakie to przyjdzie. No balon, piszę balon, no. O, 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 właśnie, to przyszło, pokaż to. To ogólnie, to jest pasek.
To trzeba przypalić, to wtedy nie będzie się szczępić.
To, to przypalę, ale słuchajcie, dobra, satynowy. Ej, słuchajcie, no na takich y, stronach normalnych też szlafroki dla panien młodych są wciul drogie, tak to określę, ale przyjemne. Nie jest taki, bałam się, że to będzie taki typowo plastik.
A, no rzeczywiście, wygląda na bardziej plastikowy niż jest.
No, przyjemna, przyjemny materiał, nie jest taki sztywny. No, i wiecie co, on chyba kosztował osiemnaście ziko.
Patrząc na to, to myślę, że Roxana zaczęła mu już piórnik szykować. Tylko nie wiem, dlaczego ten piórnik, dlaczego ten piórnik jest tak gigantyczny.
Ale przypomina to trochę piórnik. To są maty y, edukacyjne, takie sensoryczne, wiecie o co chodzi. Słuchajcie, takie fil...
Takie ostre to jest wszystko.
Pokaż mi to, to jest filcowe. Mamy, które mnie oglądają, to wiedzą, o co chodzi. Dajcie znać, czy wasze dzieci lubią się bawić takimi zabawkami. Tu się obkręca, tutaj się odpina, rozumiesz? Jego to uczy, zresztą
Ja wiem, ale Oliwier lubi te wszystkie te, te tematy.
on lubi, patrz, o tutaj się pewnie odpina, o widzisz, odpina się, to jest, ej, to jest naprawdę solidnie zrobione. Patrzcie, no spójrz. I takie kolorowe, proszę bardzo, z dinozaurami. Kolejną sprawą jest,
Ja wiem, co to jest.
to jest świecący balon.
To jest świecący balon.
Tylko gdzie jest balon?
Takie jak na, jak na jarmarkach tych różnych.
Albo nad morzem.
No, jak nad morzem.
Kupiłam dwa. A gdzie jest balon?
Tu jest, tu jest balon.
Ty, serio? Ale jaja, ty, ja myślałam, że to będzie gum, ale później.
Ciekawe, jak się to używa.
W ogóle do niczego nie ma instrukcji obsługi, więc będziemy działać intuicyjnie. Albo odpalimy YouTube'a.
Na pewno wprowadza się tędy drucik z lampką.
Tego nie zrobimy.
Jestem pewien, że trzeba mieć jakąś pompę do tego.
Taką pompę.
Pompę cwaj.
Nieważne. To są, i to jest taka piankowa książeczka z warzywami i owocami. Super wykonanie, powiem Wam. To chyba kosztowało trzy złote.
To jest filcowa gąbka do kładzenia fugi w łazience.
No. Nie, to jest do czyszczenia kafelek. Kupiłam coś takiego do czyszczenia kafelek, żeby wyszorować te kafelki, ale to jest twarde faktycznie, żeby to nie porysowało nam tych kafelek.
No to byłem blisko. Nie no co ty, nie porysujesz kafelek.
To, to też kosztowało trzy złote.
A, to są te takie szeleszczące książeczki, tak. Frog, horse, bird, bird, monkey.
Pokaż. Ej, to miał być las, a nie dżungla. Fore... No piszę forest animal w sumie, ale co?
To jest las w innej części świata.
Aha, no nie skumałam.
Co to jest?
To jest taka mata.
Dywanik do łazienki.
Dywanik do łazienki, no. To jest tak, jakbyście w sklepie po pięć złotych kupili, wiecie o co chodzi?
Tak, na rynku gdzieś tam takie, nie?
My to, my to, my to chyba zrobimy z tego wycieraczkę. Bo chciałam położyć takie, żebyśmy na tym... Zobaczymy. Przepraszam.
No i byłoby na tyle.
W ogóle zapomniałam Wam też pokazać, jaką kupiłam sobie, znaczy sobie, kupiłam Olisiowi palemkę, ale to może zaraz Wam pokażę. I pokażę Wam właśnie jeszcze ten haul zakupowy, może z Pepco. Tak się prezentuje jeden z, klas z krasnali. Powiesiłam sobie go tutaj na konewkę. Oczywiście to jest anioł od mojej babci, dostaliśmy. Tu mamy palemkę. W Łomnicy również Państwo mieli stoisko z palmami, z wiankami i Oliś będzie miał swoją pierwszą palemkę. Tu jest króliczek brokatowy, spójrzcie, piękny. Chyba sześć złotych kosztował w Pepco. I tutaj jest drugi krasnal. No, czy to nie jest piękne? No dajcie koniecznie znać. Dobrze, kupiłam jeszcze w Actionie taką lampkę. Dość intensywnie świeci, bardzo ładnie się prezentuje. Kupiłam takie podkładki w Pepco, złote, coś innego, żeby było. Bardzo piękne są. Kupiłam takie podkładki kolorowe, o, w Pepco. Nie patrzcie na moje paznokcie, dopiero do Oli jadę. I bieżnik nowy na święta, również w Pepco, więc za niedługo zmiana wystroju. To jest nasz Oliś. Zrobiliśmy sobie też taki kalendarz. Proszę bardzo, jaki był malutki.